Witajcie w kolejnym odcinku gry Another Case Solved. Czy jesteście gotowi na rozgrywkę z detektywistycznymi zagadkami w cukierkowym świecie, gdzie słodycze są zakazane? Bez zbędnych zwłok wyruszajmy w ślad słodkich tajemnic. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się sprawą Żmudne żelki. Klient Leonardo McLean. Twój kumpel włamywacz potrzebuje pomocy z pewną lepką sprawą. Mam dla ciebie doskonałą okazję, by zarobić. Słodka okazja dla słodkiej dziewczyny. Mam nadzieję, że to nie jakiś kretyński podstęp, by mnie wyrwać na randkę. Mówię serio. Rządowy transport żelek zaginął. Myk polega na tym, że nikt w półświatku nie wie, gdzie jest. Żelki nie trafiły na czarny rynek. Leo, zwariowałeś? Chcesz ukraść żelki złodziejowi, który wcześniej buchnął je z rządowego transportu? Mówisz tak tylko dlatego, bo mnie nie lubisz. To doskonała szansa dla nas. No i możemy nawet zwrócić te żelki, jak je znajdziemy. Słyszałem, że jest nagroda. Ciężarówka pełna żelek została skradziona przez nieznanych sprawców. Wszyscy miejscowi gangsterzy chcą ją dorwać w swoje łapy. Dzień jak co dzień. Czy wiesz cokolwiek o tych skradzionych żelkach? Czy będziemy błądzić po omacku? Nie sądzisz, że gdybym wiedział, gdzie są te żelki, to bym je zwinął bez ciebie? Musimy popytać. I uważać zarówno na gliny, ale i gangsterów. Jedni i drudzy będą nam przeszkadzać. Cudownie.
Chłopaki dały mi cynk, że to się stało przed spożywczakiem w okolicy. Chłopaki? Rany, wolę nie wiedzieć. Dowiedziałam się, że kierowca wyskoczył na chwilę do sklepu, by kupić kawę, a kiedy wrócił, ciężarówki już nie było. Złodzieje to zazwyczaj flejtuchy. Mam nadzieję, że ci nie są wcale lepsi. Może i część towaru? Flejtuchy? Kogo nazywasz flejtuchem? Nie znajdziemy nigdzie sterty żelek. To jasne. Może jedną samotną żelkę, która spłynęła do rynsztoku, albo coś w tym stylu. O, i znalazłam trop z żelek. Co my tu mamy? Kilka żelek. Może jedna ze skrzyń była uszkodzona. Żartujesz chyba. Pójdziemy tropem ścieżki ze zgubionych żelek? Myślałam, że to twój pomysł, cwaniaku. Zobacz, następna. Musieli iść tędy. Ruchy. Musimy pójść tropem żelek, by znaleźć transport. Gdybym to ja była złodziejem, ukryłabym wóz gdzieś na parkingu. Gdybym był złodziejem, trzymaj się mnie, a zbierzesz swoje złodziejskie szlify, słodka. Parkingi są dla amatorów. Fachura by schował wóz w alejce. Czyżby to było to miejsce? Tak, tutaj jest schowany wóz. Ha! W zaułku, tak jak myślałam. Chwilunia. Jest pusty. Żelek ani śladu. Ktoś nas ubiegł. Nic mnie tak nie bawi, jak te twoje krokodyle łzy. Ale ja mam tu sprawę do rozwiązania. Rusz się. Musimy się schować i uważnie obserwować ciężarówkę.
Ktoś węszył przy ciężarówce, ale latarnie świeciły i nie jestem pewien, jak ta osoba wyglądała. Wiem jedno, była raczej niewysoka. Ale się spisałeś. Na szczęście zrobiłam kilka zdjęć osobom, które kręciły się w zaułku za dnia. Może nasz niewielki złodziej jest na jednym z nich? Dobra, czyli oni już wskazali, że jest to niewielka osoba, ale i tak Daniela Rodrigueza przesłucham, aby dostać cukierek. No dobra. Czy ta osoba jest kobietą? Tak. Czy ta osoba ma czarne włosy? Nie. Dobra. Czy jest blondynką? Nie. Czy ma brązowe włosy? Też nie. Czyli najprawdopodobniej jest to Lili. Tak. To Lili jest złodziejem. Przepraszam, dziewczynko. Jesteś podejrzana o kradzież rządowej własności. Zabawa w policjantów i złodziei? To nie dla mnie, ale może będę kosmicznym kadetem, a ty będziesz złą królową obcych? Mówię poważnie. Skradłaś słodkości. Przyznaj się. Słuchaj, paniusiu, czy naprawdę uważasz, że słodka dziesięciolatka taka jak ja mogłaby ukraść ciężarówkę, dojechać aż tutaj i zjeść wszystkie żelki? Nic nie mówiłam o ciężarówce albo żelkach. Padłaś, koleżanko. Może mój tato nauczył mnie prowadzić auto. Co niby z tym zrobisz? Powiesz o tym wszystkim dookoła? Miażdżąca argumentacja, kosmiczny kadecie. Być może mnie pokonałaś, ale jeszcze kiedyś powrócę w glorii i chwale. Liczę na to. Do następnego spotkania, zła królowo obcych. To było bardzo dziwne. Ciekawe, jak Leo zareaguje, gdy się dowie. No i mamy finał. Mówisz, że przechytrzyła cię dziesięciolatka? Nas. Przechytrzyła nas, Leo. Czy okradanie dzieci z podstawówki mieści się w twoim kodeksie honorowym? Zawsze mogę ci podać adres. Może powinnaś? Mam spore doświadczenie w obcowaniu z upartymi dziewuchami. Tak? I do czego cię to doprowadziło? Och, wiesz, przekonałem ją, by zajęła się pewną sprawą. Poszliśmy za tropem żelek, znaleźliśmy wóz i namierzyliśmy złodzieja. I pewnie dostaniemy nagrodę za odzyskany wóz. No cóż, muszę przyznać, że to kawał dobrej roboty, partnerze. No i mamy podsumowanie sprawy.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.